Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. 31 grudzień 2020, ostatni dzień w roku i ostatni film specjalnie dla Was. Słuchajcie, mam nadzieję, że ten rok był dla Was bardzo, bardzo dobry. Oczywiście zaczynam od życzeń. Życzę Wam wszystkiego dobrego w roku 2021. Przede wszystkim zdrowia. Zdrowie jest najważniejsze. Jeżeli będzie zdrowie, to jak to mówią, ze wszystkim innym jesteśmy w stanie sobie poradzić. Życzę Wam przede wszystkim, jeżeli chodzi o ten świat kryptowalut, trafnych projektów, a żeby wybierać trafnych właśnie wyborów, to trzeba się edukować, a więc życzę Wam, żebyście zaczęli się edukować, żebyście nauczyli się samemu oceniać ten rynek. Myślę, że to jest największa wartość. Jak to mówią, czasami trzeba odrobić swoje lekcje, bo na nich uczymy się najwięcej. Życzę Wam również, żebyście korzystali z wiedzy, którą dostajecie, bo myślę, że to jest również przydatne. Jeżeli będziemy tutaj razem działać, to myślę, że ten rok 2021 będzie naprawdę wyjątkowy. Słuchajcie, jeżeli chodzi o to, co się dzieje na rynku, to dzisiaj nie będzie dużo, natomiast chciałbym Wam powiedzieć o kilku bardzo ważnych rzeczach, co warto zrobić jeszcze w tym starym roku 20 albo na początku, jak już wrócicie z zabawy sylwestrowej, jak wypoczniecie w nowy rok, co warto sobie zrobić po to, żeby dobrze rozpocząć ten rok 2021 i dobrze w niego wejść. Oczywiście te pierwsze tygodnie będą bardzo mocno, dlatego że szykuję Wam, tak jak mówiłem, bardzo dobre materiały na temat trendów na kryptowalut właśnie na rok 21, na temat portfela, na temat również moich projektów, które ja mam w swoim portfelu. Pamiętajcie jednak, że nie jest to porada inwestycyjna, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Będą również filmy na temat wartościowych airdropów, będzie również jedne duże AMA, także ten początek roku będzie naprawdę duży. Także jeżeli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, daj dzwoneczek, daj subskrypcję, zostaw łapkę w górę, to również jest bardzo ważne. Natomiast co warto sobie zrobić? Taką rzeczą, którą ja zawsze robię na koniec roku, jest to zapisywanie stanu gry. Jest to coś, co robię absolutnie co roku. Mam taki notes, gdzie sobie zapisuję i wpisuję tam wartość swojego portfela, po to, żeby porównać je właśnie z rokiem ubiegłym, jak to wyglądało. A więc zapisuję sobie swoje wszystkie kryptowaluty, oczywiście niekoniecznie pozycjami, ale zapisuję sobie tą wartość zarówno w bitcoinie, jak i w dolarach i sprawdzam, czy w roku 20 ten portfel się powiększył i o ile się powiększył w porównaniu z rokiem 2019. Jest to mega, mega rzecz, bo to pokazuje, czy się rozwijamy. Jest to bardzo ważne, jest to również coś, co bardzo mocno motywuje do tego, żeby coś zmienić. Jeżeli na przykład, nie wiem, ten portfel spadł, coś tam się nie udało, to znaczy, że coś nie zostało dobrze zrobione, że pewne rzeczy trzeba poprawić w swoim portfelu, być może trzeba spojrzeć gdzieś tam na inne projekty, być może trzeba czegoś się więcej nauczyć. Więc takie zapisanie stanu gry jest to mega, mega rzecz.
I to, co ja jeszcze robię, to zapisuję sobie taki mój cel na rok 21, taki cel kryptowalutowy. Dla kogoś to może być jeden bitcoin, dla kogoś dwa bitcoiny, dla kogoś może być to 0,1 bitcoina, dla kogoś to może być 5, 10 tysięcy dolarów. To nie jest ważne. Ważne, żeby pod tym stanem gry zapisać sobie ten swój cel. Ja o tyle powiem Wam, że mój cel właśnie na rok 2020 udało się zrealizować. Mam taką ilość kryptowalut, jaką chciałem mieć, także jestem bardzo, bardzo zadowolony i również jak sprawdzam ten stan gry z roku 2019, to jest dużo, dużo lepiej, więc oczywiście pewne rzeczy można było poprawić, bo gdzieś tam błędów nie uniknęliśmy, natomiast warto, warto to zrobić. Więc pierwsza rzecz, zapisz sobie twój stan gry. Druga rzecz, jaką polecam zrobić, to jest weryfikacja twojego portfela. To jest coś, o czymś mówiłem, ale warto to zrobić po to, żeby usunąć ze swojego portfela projekty słabe, projekty gdzieś tam małe, projekty, w których nic się nie dzieje, a więc jeżeli masz bardzo dużo projektów, one są rozproszone po różnych giełdach, gdzieś tam w różnych miejscach, wejdź sobie na te wszystkie rzeczy, popatrz sobie, jakie masz kryptowaluty, być może masz projekty, w których już nic się nie dzieje, które gdzieś tam nie dotrzymują swojego roadmapu, nie dotrzymują swojego white paper i ja takie projekty po prostu sprzedaję, wyganiam je ze swojego portfela i zamieniam je na swoje główne projekty. A więc warto zrobić taki research swojego portfolio, sprawdzić, co macie, w jakiej ilości. To jest również rzecz, która jest bardzo ważna, jeżeli chodzi o te podsumowanie roku. Rzecz numer 3 to jest konsolidacja. Pamiętacie, że ja jestem zwolennikiem tego, żeby w swoim portfelu nie mieć 100 czy tam 50, 80 pozycji, ale żeby mieć więcej, ale mniej, także lepiej mieć mniej projektów, ale w większej ilości, więc to, co ja robię zawsze na koniec roku, to jest konsolidacja moich airdropów. Mamy bardzo dużo airdropów, które odbieraliśmy, które są małe, 5, 10, 15 dolarów po różnych projektach porozrzucane, a więc to, co ja zawsze robię na koniec roku i na początku roku, to sprzedaję te małe projekty, sprzedaję te wszystkie airdropy, które mają tam wartość 5, 10 dolarów i sobie je wymieniam na przykład na Bitcoina, czy to na Ethereum, bądź na przykład na Bitcoina, a potem na jakiś jeden projekt, który jest głównym projektem w moim portfelu. Słuchajcie, każdy z nas, kto działa dłużej na tym rynku, ma airdropy po różnych miejscach, część na Trust Wallecie, część na giełdach, część gdzieś tam jeszcze, także warto zebrać to do kupy i to umocnić w jakiś jeden mocniejszy projekt, tak jak mówię, czy to Bitcoin, czy to Ethereum, natomiast te zebranie tych groszowych rzeczy, nawet niech to wyjdzie kwota 50 czy 100 dolarów, to nie jest ważne, ale jeżeli zrobicie konsolidację portfela, to pomoże Wam potem płynnie działać, bo często jest tak, że gdzieś tam mamy jakieś grosze i po prostu o nich zapominamy. A więc to jest trzecia rzecz, konsolidacja portfela. Czwarta rzecz, jaką zawsze robię na koniec albo na początek roku, to jest podłączenie mojego dysku zewnętrznego i jeszcze raz zapisanie wszystkich haseł i seedów. Być może w tym roku doszły Wam nowe portfele, nowe giełdy i nie zapisaliście sobie gdzieś tam tych seedów czy haseł na urządzeniu zewnętrznym, więc końcówka roku i początek nowego roku to jest dobry czas, żeby sobie to uzupełnić. A więc ja podłączam swój dysk zewnętrzny i uzupełniam sobie wszystkie hasła, robię sobie nowy plik, jeszcze raz sobie to zgrywam, żeby wszystko mieć z tego roku 2020 Po prostu zapisane. Jeżeli nie robiłeś tego do tej pory, również warto to zrobić. To może być dysk zewnętrzny, to może być pendrive. Zapisz sobie tam wszystkie swoje hasła, wszystkie seedy. Również to jest dobry czas, żeby niektóre hasła pozmieniać. Jeżeli używasz jakiegoś hasła od dłuższego czasu, czy to gdzieś tam na Gmailu, czy na jakiejś giełdzie, warto sobie usiąść, te hasła pozmieniać i oczywiście zapisać sobie wszystko albo na dysku zewnętrznym, albo w notesie. Więc kolejna rzecz to jest takie przejrzenie haseł. Kolejna rzecz, czyli to już będzie rzecz czwarta czy piąta? Czwarta albo piąta, to jest zapisanie sobie z wszystkich portfeli, które macie, tych plików data. Więc to również ja robię, zgrywam sobie jeszcze raz, jeżeli mam jakieś portfele na komputerze, mam masternody, zgrywam sobie te pliki do odzyskiwania portfela. Robię to standardowo co kwartał, natomiast w tym roku tak się stało, że w ostatnim kwartale tego nie zrobiłem, więc również tutaj na początku nowego roku, jak obudzę się po Sylwestrze, może nie od razu w nowy rok, ale gdzieś tam wieczorem mam standardowo zapisane, żeby pozgrywać sobie wszystkie te ważniejsze pliki. Kolejna rzecz to jest ustawienie sobie oczywiście weryfikacji dwuetapowej i ustawienie sobie maksymalnych zabezpieczeń na waszych giełdach i waszych aplikacjach. Często jest tak, że pojawia się jakiś projekt, szybko rejestrujemy się na giełdzie po to, żeby szybko go kupić, bo czas to pieniądz na tej giełdzie i gdzieś tam nie ustawiamy tego wszystkiego, to wszystko jest bardzo, bardzo szybkie. Więc końcówka roku i początek roku to jest bardzo dobry czas, żebyś usiadł, zalogował się na każdą giełdę, na każdą aplikację, którą posiadasz i ustawił sobie tam maksymalne zabezpieczenia, a więc przynajmniej 2FA, przynajmniej gdzieś tam podwójna weryfikacja za pomocą maila, te wszystkie rzeczy, czy to na giełdach, czy to na aplikacjach, również powinieneś zrobić. A więc to jest takie moje podsumowanie, po co ja robię, to jest bardzo, bardzo ważne, ta konsolidacja, ta przejrzenie swojego portfolio, te zabezpieczenie, te zapisanie haseł, to jest wszystko, co ja Wam polecam zrobić właśnie z końcówką roku i na nowy rok. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle, jeżeli chodzi o te rzeczy. Szybki rzut na rynek i lecimy na Sylwestra. Mam nadzieję, że będziecie dobrze się bawić. Oczywiście nie przesadzajcie z bąbelkami i z procentami, bo nie jest to dobre, natomiast szampańskiej zabawy oczywiście Wam życzę. Bitcoin 28 500, słuchajcie, Bitcoin robi praktycznie codziennie nowe ATH i mamy nowe ATH na Bitcoinie na poziomie 29 285 dolarów. Jesteśmy bardzo blisko tych 30 tysięcy. Każdy chciałby, żeby to było do końca roku. Zobaczymy, jak to się wydarzy. Oczywiście nie polecam podczas zabawy sylwestrowej po procentach logować się na giełdy, sprawdzać Blockfolio. To nie jest dobre rozwiązanie. Zostawcie to. To, co zostało zrobione, to dobrze. To, co nie zostało zrobione, zrobicie na początku nowego roku. Także nie warto, nie warto, nie warto tutaj zajmować się podczas Sylwestra kryptowalutami. Wszystko musi mieć swoje czas i miejsce. Oczywiście Bitcoin jest na dobrym poziomie, być może zrobimy te 30 tysięcy, zobaczymy. Jeżeli chodzi o Ethereum, 737 dolarów. No i to, co bardzo dobrze zagrało przez ostatnie 24 godziny, to jest absolutnie Polkadot, a więc również nowe ATH Słuchajcie, Polkadot, jedna również z głównych pozycji w moim portfelu, mamy ponad 8 dolarów, co mnie bardzo, bardzo cieszy. Dobra, przeskakujemy szybko do wydarzeń, bo wiem, że już się wybieracie na Sylwestra. Bitcoin nadal rośnie i zawstydza Warrena Buffetta. Warrena Buffetta, jednego z największych inwestorów na świecie, który wielokrotnie pomijał Bitcoina. Gdzieś tam wiele osób się zastanawia, kiedy w końcu Warren Buffett zacznie w Bitcoina inwestować. Oczywiście oczy całego świata są zawsze zwrócone na takich inwestorów, natomiast na Comparicu jest bardzo fajne porównanie, że zarówno Bitcoin, jak i Ethereum zrobiły niesamowite, niesamowite wyniki. Oczywiście jest tu napisane, że trwa hossa i na Bitcoinie, i na Ethereum, czyli na tych głównych, głównych kryptowalutach. Natomiast jest również zaznaczone, że Ethereum osiąga znacznie lepsze wyniki. Oczywiście są to również dwie główne pozycje w moim portfelu. Ja cały czas uważam, to Wam powtarzam praktycznie codziennie, że Ethereum jest niedoszacowane, jeżeli chodzi o cenę Bitcoina i ja będę Bitcoina cały czas obserwował i cały czas będę Bitcoina dokupował. Ethereum mocno zdrożeje w pierwszym kwartale 2020, mówi Michael Van der Pope, a więc jeden z inwestorów. Słuchajcie, ja również jestem tego zdania, że absolutnie Ethereum musi iść tutaj po nowe ATH. ATH, które było na poziomie 1400 dolarów. Jeżeli teraz spojrzymy sobie na Ethereum, no to cały czas jesteśmy naprawdę jeszcze sporo poniżej tego ATH. Bitcoin zrobił nowe ATH. Oczywiście Ethereum jest tutaj pozycją, która powoli oddziela się od innych altcoinów i mam nadzieję, że właśnie Ethereum poprzez tych inwestorów instytucjonalnych będzie w 2021 roku szło tą swoją drogą. No to jeżeli sobie teraz popatrzymy, słuchajcie, jesteśmy prawie 50% poniżej ATH, które było na poziomie 1448 dolarów, a więc dla mnie jest to absolutnie dobry czas, żeby Ethereum uzupełniać. Ja oczywiście chciałbym, żeby okres stycznia i lutego to był czas spadków, czas zdrowej korekty, żeby można było doładować sobie pozycję. Natomiast czy tak będzie, zobaczymy, zobaczymy. Ja mówię, nastawiam się tutaj na spadki, bo chciałbym po prostu swoje pozycje uzupełnić. Lecimy sobie dalej. Kolejny duża firma, a więc SkyBridge Capital zainwestowało 182 miliony dolarów w bitcoiny, a więc kolejny duży podmiot, kolejny gigant, który bitcoina skupuje. Także tego typu informacje to absolutnie będzie standard w roku 2021. O tym mówimy sobie cały czas. Giganci kupują bitcoina, giganci czasami nawet nie patrzą na cenę, po prostu kupują tego bitcoina systematycznie, natomiast my zawsze starajmy się kupować, wyłapywać właśnie wtedy, kiedy jest ten dobry, dobry moment na zakupy. Lecimy sobie dalej. Fundamentalnie najsilniejsze projekty krypto w 2020 roku, oczywiście z BeInCrypto. Jeżeli chodzi o ten artykuł, to tutaj ja go przejrzałem. Mamy tutaj Elrond, mamy tutaj Mantra DAO, mamy tutaj Stacks i mamy tutaj Enjin. Z tych projektów, które są tutaj podane, to projektem, który absolutnie ja będę uzupełniał w roku 2021 jest projekt Enjin, dlatego że wpisuje się on w to, co chcę robić w roku 2021, a więc w trendy NFT, w blockchaina opartego właśnie na gamingu, a właściwie odwrotnie, w gamingu opartym na blockchainie, także ja na Enjina również będę patrzył, ale na BeInCrypto poczytajcie sobie, dlaczego te projekty akurat zostały tutaj wybrane właśnie przez BeInCrypto.
Bittrex delistuje XRP, coraz więcej giełd zajmuje się delistingiem, czekamy na sprawę. Pierwsza rozprawa została już wyznaczona, jeżeli chodzi o Ripple, będzie to 22 lutego 2021 roku, także czekamy, zobaczymy, mocno obserwujemy, bo jest to ważna sprawa nie tylko dla osób, które zainwestowały w Ripple, ale również dla całego świata kryptowalut, jak to wszystko się rozegra, także będziemy tutaj bardzo, bardzo mocno obserwować. Cena oczywiście mocno, mocno spadła. Ja akurat nie jestem inwestorem, tak jak wiecie, XRP, natomiast również w sprawie bardzo mocno się przyglądam. Cena Polkadot rośnie o 44% w tydzień, potężne wsparcie od Binance'a. Binance wspiera Polkadot, oczywiście po tym ogłoszeniu cena poszybowała w górę. Dla mnie jest to projekt absolutnie terminowy. Polkadot jako konkurencja dla Ethereum. Polkadot jako przyjazny ekosystem dla wielu nowych, mocnych projektów kryptowalutowych. Wiele projektów w roku 2020, które właśnie wyrosły na Polka, dały niesamowicie zarobić i ja również uważam, że rok 2021 będzie należał do Polkadot i razem będziemy tutaj z Polką po prostu tańczyć. Także mam nadzieję, że również na ten projekt w roku 2020 zwróciliście uwagę. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Bardzo fajny wykres pokazujący top best performing crypto asset in 2020, a więc najlepsze te kryptowaluty w roku 2020. Jest tu kilka naszych projektów, oczywiście jest tutaj Celsius, jest tutaj Ferrum Network, jest tutaj Rune, jest tutaj Theta, jest tutaj również kilka projektów, na które zwróciliśmy uwagę, ale gdzieś tam mocniej w nie nie inwestowaliśmy, takich właśnie jak Ocean Protocol, takich jak Kusama, na którą ja bardzo mocno patrzę, taka jak Unibright, gdzie również się mocno przymierzam, żeby tutaj zapoznać się z tym projektem. Także zwróćcie tutaj uwagę na te wszystkie projekty. Bardzo cieszy mnie to, że rok 20 to był rok, kiedy udało nam się razem wspólnie wypracować właśnie te projekty, które są absolutnie na topie końcu tego roku. Także czy to Ferrum Network, czy to właśnie THORChain, to są projekty, o których w Polsce mówiliśmy bardzo dużo jako jedni z pierwszych. Jest kilka innych projektów, które jeszcze mają dużo do zaoferowania. O tym będziemy mówić cały czas w pierwszym kwartale roku 2021. Słuchajcie, zakończył się ten airdrop, o którym mówiliśmy, a więc JulSwap DEX. Czekamy na wypłatę. Jeżeli chcecie na Trust Wallecie dodać sobie, żeby widzieć te coiny, no to tu jest oczywiście na oficjalnym Twitterze JustSwap DEX oficjalny adres kontraktu, a więc wchodzicie na Trust Walleta i tam jak macie dodawanie kryptowalut, wystarczy, że wkleicie sobie ten adres i doda wam JALD i będziemy czekać. Jeszcze nie zostało to wypłacone, także mają jeszcze czas. Gratuluję wszystkim, którzy odebrali i jak odbierzecie, chwalcie się swoimi wynikami i będziemy oceniać ten airdrop. Zobaczymy, czy wyszedł on dobrze i czy wyszedł on na plus. Lecimy sobie dalej. Jesteśmy na Coin98, oczywiście Polkadot, Polkadot Staking. Wiele osób pyta mnie, gdzie kopać dzisiaj Polkę. Również Polka w moim portfelu to jest bardzo, bardzo silny coin. Ja akurat swoją Polkę w tym momencie trzymam na KuCoinie. Natomiast warto tutaj zapoznać się, gdzie tutaj jest największy zwrot, jeżeli chodzi o Polkę. KuCoin, jak widzicie, na drugim miejscu 14,9. Jest również Math Wallet, ponad 20%. Ja tego walletu jeszcze nie sprawdzałem, warto się zapoznać. Także Jeżeli macie dużo Polki i chcecie ją kopać na bieżąco, no to warto tutaj zapoznać się, która tutaj giełda, który portfel płaci tutaj największe oprocentowanie, jeżeli chodzi o kopanie i trzymanie Polkadot. Lecimy sobie dalej. Słuchajcie, jeżeli chodzi o platformy roku 2020, to oczywiście poza Ethereum było kilka innych, które niesamowicie się rozwinęły. Polkadot oczywiście to jest platforma, to jest ekosystem, na który zwróciliśmy najbardziej uwagę, ale warto również zapoznać się z innymi i warto śledzić te projekty, które zostały tu oparte właśnie o te platformy. Solana i tutaj z tych projektów oczywiście FTX to jest projekt, który ja przynajmniej mam w portfelu. Avalanche, tutaj ja akurat nie mam praktycznie nic z tego, również trzeba będzie się tutaj przyjrzeć. Near Protocol, który się niesamowicie rozwija, warto tutaj się przyjrzeć. Wiele osób pisało ostatnio właśnie o Panterze, także warto tutaj śledzić te trendy, właśnie te platformy, które gdzieś tam będą konkurencją. Oczywiście można dodać do tego jeszcze cały ekosystem Algorand, także warto tutaj śledzić, przyjrzyjcie sobie ten wykres tutaj, poczytajcie sobie o tych projektach na Coin98. Lecimy sobie dalej. Wydarzenia nadchodzące na przełomie grudnia i stycznia. Oczywiście jest kilka naszych projektów, warto tutaj sobie to przejrzeć. Oczywiście jest Cardia, jest Swingby, w które ja zainwestowałem i czekam tutaj na jakieś ruchy jako właśnie alternatywę dla THORChaina. Jest kilka innych projektów, o których mówiliśmy, także warto również Crypto Differa sobie sprawdzić. I na koniec jest konkurs na Binance, konkurs taki noworoczny, jest 20 tysięcy BNB do rozdania, wszystko bardzo, bardzo proste, macie to opisane oczywiście jak z Twittera bezpośrednio klikniecie link, to przeniesie Was tutaj do zasad. Ja już sobie to zrobiłem, wystarczy pobrać aplikację, ale również można zalogować się na giełdę, no ale tam jest tutaj taki banner, a więc Binance Year in Review banner, czyli przegląd roku 2020. Klikacie sobie w to. Należy również udostępnić tutaj tego tweeta i należy zrobić screenshota z udostępnionego tweeta i kliknąć sobie tutaj, a więc dodać sobie tutaj tą formę. Także wszystko bardzo, bardzo proste. Być może komuś uda się wygrać, a więc po kliknięciu podajecie swoje tu ID z Binance'a, tu dajecie screena z Twittera, że udostępniliście to i życzę powodzenia, mam nadzieję, że uda Wam się wygrać. Słuchajcie, niesamowity to był rok. Jeszcze raz na koniec tego roku dziękuję Wam za całe wsparcie. Proszę o subskrybowanie mojego kanału standardowo. Każda łapka w górę, każda łapka w dół. Jest to dla mnie wartość. Życzę Wam wszystkiego najlepszego na ten niesamowity rok 21. Liczę, że będziecie ze mną, że będziecie z kryptoekipą i razem będziemy szli przez te krypto wydarzenia w roku 21. Udanej zabawy sylwestrowej. Do zobaczenia. Hej ekipa!